Cześć, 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 witam was w nowym odcinku. Dzisiaj będziemy y, grać i widzicie, już tutaj mamy gildię, zrobiliśmy. I tutaj kolega <laughs> mój ma już tego Blessing Packa. Zrobiliśmy, robimy powoli tą gildię. Pozdrówcie ty. I tak wygląda w ogóle cało, cała gildia. Będziemy ją jeszcze powiększać, będziemy robić, robić, robić jakieś inne rzeczy, jeszcze inne. No, tutaj będzie robił <laughs> właśnie takie rzeczy, będzie tak budował to. Tutaj będzie na pewno wejście jakieś, jak widzicie tutaj takie inne było też i tak tu, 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 aż do tego miejsca. I on leci tam, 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 tam. Potem to idzie tu, potem to idzie tam. Yy, dobra, nieważne, nie wiem, jak mam to powiedzieć. Tutaj będzie takie miejsce ekspienia. Tutaj będziecie widzieć wszystko w jakimś czasie. Jak będziecie ten... Widzicie, mam taki... No, on ma dziesiątkę, ja mam ósemkę, jakby co. Mm, nieskończoność, tak. Mam... Mam nieskończoność. Eee, mam nadzieję, że wam się spodobał taki odcinek troszkę. No, iks de. Będziemy trochę bawić się tutaj. W tym serwie. Ha, i sam się uderzyłem. O, jak widzicie, ja tak się zawsze przemieszczałem. To jest fajna zabawa w ogóle, jakby co. Ej, gdzie moje strzały? Moja strzała, halo, strzała. Strzała, tu. Tu jest strzała. Dobra. <laughs> Nieważne. Hmm. Będziemy grać też trochę na modach. Tutaj, na tym serwie. Ale nie chce mi się już trochę. Na modach. No, tutaj tak będzie, to, będzie tutaj to tak trochę robić. No, jak skończymy, to będzie rekrutacja do tej gildii w ogóle. I dam wam link teraz do Discorda. Załóżcie sobie Discorda najpierw na, na tym filmie, na tamtym. Napiszcie sobie tam M Y S V, jest nowa edycja, wbijajcie teraz. Nie wiem, jak tam się mówi na to. I tam wbijajcie. I tam będzie e, link pewnie do Discorda. Tak, do Discorda. Pewnie tam. Lub e, i tam, nie, tam piszcie, że macie Discorda. Lub tutaj, na tym. Będę sprawdzał tam i tutaj. Jakby co. I mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. I, i do zobaczenia w następnych odcinkach. Do zobaczenia. I cześć!